Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.
Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam aktualizację, która dodaje w sumie bardziej snapshot do wersji 1.17. Dzisiaj Wam pokażę nowości. Więc tak, może najpierw zacznijmy od bloków miedzi. To bloki miedzi. Po jakimś czasie zachodzi oczywiście reakcja chemiczna i się utleniają. Stany utlenienia są 4. Pierwszy jest taki, drugi, trzeci, czwarty, całkowicie utleniony. Żeby zapobiec utlenieniu, musimy wziąć taką półpłytkę lub blok, każdy, wziąć i wziąć miód. I wtedy on po tym, jakby no można tak to powiedzieć, że nawilżeniu cokolwiek, po prostu już się nie będzie utleniał. Jak użyjemy na ten, to też się już nie będzie utleniał. Nie będzie zachodziło dalsze utlenienie. Dobra, więc przejdźmy może do następnej rzeczy. Następną rzeczą są świeczki. Żeby taką zrobić najpierw, potrzebujemy nitki i jednej nici. Żeby taką świeczkę zapalić, potrzebna jest zapalniczka. Jak jeszcze zapomniałem, jak ten... Nie pokazałem, jak się te szkło robi. Potrzebujemy jednego szkła i 4 ametystów. Tych shardów, dokładnie. Tych odłamków lub kawałków. I wychodzi nam z jednego szkła wychodzą 2. I tak, kolejną rzeczą, która doszła, to możemy robić tory pod wodą. I one się już nie niszczą. Tylko że niestety te tory bardzo spowalnia po prostu ta woda i trzeba więcej dać tych power traili. Już tutaj patrzę, czy już wszystko. Dobra. Przejdźmy teraz. Dobra. Przejdźmy teraz, jak zrobić taki blok. Trzeba zrobić blok w ten sposób. Potrzebne, według mnie to jest trochę za drogie, powinno być 4. Żeby zrobić blok jeden miedzi, potrzeba 9 copper ingotów, czyli sztabek miedzi. Później, żeby zrobić taki blok, Potrzebne jest 4 takie no bloki. Teraz tak, mamy piorunochron, który robi się tak, z trzech tak ułożonych. I piorunochron, no jak sama nazwa wskazuje, działa w ten sposób, że po prostu pioruny, jak jest burza, to po prostu zbiera te pioruny. Dobra. Jak mamy tak, będzie tutaj, tylko tutaj niestety pada śnieg, więc można się z tym przenieść. W sumie nawet trzeba. Przenieść się na przykład, o, tutaj. O. Mamy taki trójząb. To jest trójząb, dzięki któremu możemy właśnie... Też można zrobić tak, żeby piorun uderzył w ten trójząb. I jeżeli byśmy tak poczekali, to po prostu, no jak sama nazwa wskazuje, uderzy piorun w ten piorunochron i wtedy te lampki powinny się zapalić. Dobra. Zbudowałem tą platformę. Dobra, zbudowałem tą platformę. Poczekamy chwilę, jeżeli piorun nie uderzy, no to niestety, dobra, ale najpierw wam pokażę jeszcze, że piorunochron możemy wstawiać w dowolną miejsce chcecie. Na górze bloku, na dole bloku, obok bloku. O. Dobra. No chyba nie wyjdzie. I może on też... Dobra. Wróćmy tu. Cover. Clear. Dobra. To jeszcze tylko pokażę, że jak się chodzi, jak też się daje te bloki, to taki dźwięk. I tak, są dwa bloki ametystu. Jeden to jest taki zwykły.
Na którym nie rośnie, a drugi z takim, no, krzyżykiem, można to tak nazwać. O, z takim krzyżykiem, bo tutaj na tym bloku nie ma takiego środka. I na tym nie rośnie. I tak, są dwa nowe też bloki, taki, tuf i kalcyt. Mi się osobiście bardziej podoba ten blok, choć ten też nie jest brzydki. I może teraz jeszcze wam na szybko pokażę, jak wyglądają te... O, na przykład tutaj. O, i tak. Tutaj jest bardzo dużo tutaj tych. Akurat bardzo dużo. O, tu tyle ich tu jest. Tego ametystu. I tak, jeszcze chciałam pokazać wam, że ametyst można kopać w sumie tak jak diamenty. Dobra. I tak, tego bloku, no tym kilofem, no się nie da. Nie wypadają. Następnym kilofem też nie. Tym kilofem też nie. Tym dopiero od żelaznego kilofu bloki ametystu wypadają. I tak, jak się zniszczy drewnianym kilofem ten ametyst, to nic nie wypadnie. Kolejnym też nic. Tym też nic. Dopiero od żelaznego można to wykopać. Tak samo jak te bloki. I teraz tu jest ten blok, na którym rośnie ametyst. Z tym takim... I jego się, nieważne jakim kilofem by się go kopało, i tak się go nie wykopie. Tylko bloki te ametystowe można kopać. No i tak, można wykopywać tylko te duże kryształy, czyli na przykład jak ten, albo na przykład ten. Tych, jeżeli się wykopie te małe, to nic z nich nie wypadnie. Nawet netherite'owym kilofem nic z nich nie wypadnie, więc nie opłaca się ich kopać. I tak, na razie i jeszcze te miejsca, w których rosną te kryształy, są otoczone tymi dwoma blokami, czyli kalcytem i tufem.
Więc no i w sumie to by było na tyle. Więc dziękuję za oglądanie. No i do następnych przeglądów i do następnych snapshotów i do następnych przeglądów. Cześć!